Cześć. Długo myślałem o tym, jak poruszyć dzisiejszy temat, wiadomy temat, bo wiecie dokładnie, czym zajmuje się Polska, co się dzieje w Polsce od kilku dni. I pomyślałem, że w wielu miejscach wielokrotnie już wypowiadałem się na temat przesłanki eugenicznej, na temat kompromisu aborcyjnego, więc nie ma potrzeby za bardzo, żeby powtarzać te treści. Wypowiadałem się także na temat tego, jak rozmawiać ze zwolennikami aborcji. W tym filmie podsunąłem kilka sugestii, propozycji o tym, jak rozmawiać o aborcji i o tych sprawach. I w związku z tym, że poruszyłem już te wszystkie tematy, chciałbym z góry uprzedzić, że nie będę w dzisiejszym filmie ponownie się na nie wypowiadał. Uznałem, że dzisiaj chciałbym zwrócić się do obrońców życia, bo mam wrażenie, że niektóre wątki, które będę poruszał, niezbyt mocno wybrzmiewają w ostatnich dniach. Mówiąc obrońcy życia, będę miał tutaj na myśli osoby, które uważają, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego jest słuszny. I tak będę definiował obrońców życia na potrzeby tego filmu. Na samym starcie uważam, że ważne, żeby powiedzieć, żebyście nie myśleli, że mi się wydaje, że ja poznałem całą prawdę, że wiem jak jest i że tutaj oto będę wam oznajmiał świat. Naprawdę się tak nie czuję. Chciałbym, żebyście mnie po prostu traktowali jako jednego z was. Osobę, która po prostu w związku z obecną sytuacją przeżywa różnego rodzaju niepokoje, lęki, może jakieś rozterki i tak dalej. Chciałbym was, nas wszystkich po prostu wesprzeć i dodać parę słów otuchy i parę może sugestii. Będę posługiwał się mądrością Pisma, mądrością Pana, bo jak wiecie, własnej nie posiadam. Zapraszam. Tytułem wstępu. Zacznę od tego, że wydaje mi się, że warto byłoby nie ulegać takiemu złudzeniu, że po tamtej stronie jest sama horda potworów, nienawistników i morderców. Dobrze wiecie, że wśród osób, które choćby symbolicznie, nie wiem, przez jakieś dodanie profilówki na Facebooku wspierają ten protest, to są osoby, które znacie, które szanujecie, z którymi przebywacie, którymi nawet kochacie i wiecie, że potrafią kochać i są po prostu normalnymi ludźmi, takimi jak wy. To nie jest tak, że przeciwnikami wyroku Trybunału Konstytucyjnego są tylko wrzeszczące osoby, które profanują świątynię. Na przykład dosyć powszechna jest taka oto postawa wierzących, mająca postać pewnego rodzaju rozterki, która polega na tym, że dana osoba nie jest w stanie sobie wyobrazić, że aborcja mogłaby być dopuszczona w jakimkolwiek przypadku, że powinna być po prostu zabroniona. Natomiast zmagają się z taką rozterką, czy aby na pewno państwo powinno narzucać komuś moją moralność. Ale z drugiej strony rozterka trwa dalej, jest to jakiegoś rodzaju przyzwolenie na zabijanie i tak dalej. I to jest tylko jedna z postaci takiej rozterki. Jest bardzo dużo takich zróżnicowanych postaw. Mówię tylko o tym dlatego, żebyśmy wyzbyli się takiego wrogiego nastawienia z góry, które oczywiście nie ukrywam, że jak najbardziej mi nie jest obce.
Mówiłem, nie traktujcie mnie jako tutaj nauczyciela jakiegoś, jestem po prostu jednym z was, wiem jak to jest, że widzicie jakąś osobę z piorunową nakładką, z jakimś komentarzem, wklejonym plakatem, wulgaryzmem nawet i od razu, nie wiem, czujecie jakąś złość, jakiś gniew w stosunku do tej osoby. I takie skojarzenie, że oho, ta osoba jest przeciwko wyrokowi, więc jest taka i taka. Nie, nie wiemy tego do końca. Pamiętajmy, że postawy są bardzo różne, ukierunkowane modami, jakimiś trendami. Naprawdę ludzie niezwykle mają bardzo różne motywacje i wedle różnych tych motywacji różnie postępują. Nie wkładajmy po prostu wszystkich do jednego worka. Jest wiele osób, które dzielą się wątpliwościami. I na te wątpliwości, na taką otwartość z dzieleniem się wątpliwościami trzeba odpowiedzieć z szacunkiem i z czułością. Tak jak mówiłem, ten film nie będzie przedstawiał jakichś argumentów za przesłanką eugeniczną, poruszyłem to w wcześniejszych filmach, ale żeby podejść z taką czułością, z takim spokojem, to dobrze jest uzbroić się w pewnego rodzaju wiedzę, bo wiedza uspokaja i sprawia, że nie musimy reagować emocjonalnie, nerwowo, tylko podawać fakty, informacje. Jeżeli interesuje Was taka wiedza, to zachęcam do przeczytania wielu linków, które umieściłem w opisie pod tym filmem. Od razu z góry informuję, że nie z wszystkimi się zgadzam. Tak wrzucam, żebyście poznali różne strony i różne opinie. Punkt drugi. Niepokój. Na pomoc w tych czasach, w tych dniach pełnych dla wielu niepokoju przychodzi dzisiejszy psalm. Jest w nim napisane jasno, że przyczyną braku szczęścia, braku radości, przyczyną rozpaczy, smutku, niepokoju jest grzech. Jest w nim napisane, że człowiek szczęśliwy to taki, który nie wchodzi na drogę grzeszników. Może zatem po prostu warto rozeznać w swoim sumieniu, czy jest w nas jakiś grzech, że może ten niepokój, ten strach, ten lęk wynika z tego, że mamy jakąś złość, mamy jakiś gniew, jakiś stan rozemocjonowania nacechowany złem w stosunku do drugiej strony. I mówiąc druga strona, nie mam tutaj na myśli jakiejś konkretnej strony, po prostu mam na myśli tę stronę, która jest przeciwna do twojej. Może jest w tobie jakiś kwas w stosunku do drugiego człowieka, który zatruwa ci duszę. Może nawet całkiem nieświadomie wprowadzasz się przez agresję, przez złość w jakiś stan rozedrgania, jakiegoś niepokoju. Psalm mówi jasno, jeżeli chcesz być szczęśliwy, zerwij z grzechem, zerwij z złością, z nienawiścią. Przestań pluć jadem. Ale jak przestać? Punkt trzeci. Gniew. Wielu z nas, wpatrując się w różne opinie, komentarze, hasła ludzi, już nie wspominam nawet o profanacjach w kościołach, czuje gniew albo zaczyna czuć gniew w stosunku do tych osób. Chciałem Wam sprzedać mój patent na radzenie sobie z gniewem albo z jakimś takim narastającym uczuciem złości czy nienawiści do drugiego człowieka. Otóż w stanie takiego narastającego gniewu, w stanie wzburzenia, w stanie złości warto spojrzeć na osobę, która cię rozzłaszcza, która łamie twoje świętości, która niszczy i depcze to, co dla ciebie jest najważniejsze, tak jak Bóg patrzy na tę osobę. Spojrzenie na człowieka z tej perspektywy, z perspektywy Boga, jest dla nas oczywiście trudne, bo znamy je z Pisma Świętego, a nie z własnego doświadczenia.
Natomiast Pismo mówi jasno, że Pan Bóg patrzy na każdego człowieka z miłością i czułością. Śmiem nawet twierdzić, i to będzie prowokacyjne stwierdzenie, że na tego, który wyjątkowo mocno pobłądził i naprawdę dopuścił się największych okropieństw, patrzy z jeszcze większą czułością i z jeszcze większą miłością. Bo może to jedno dziecko, które najbardziej pobłądziło, które największą krzywdę wyrządza sobie, jest tą jedną owcą, która zginęła ze stada, na którą Pan Bóg patrzy z wyjątkową troską i czułością. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubił jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? Jeżeli kochamy Boga, liczymy się z Nim, jest On dla nas ważny, to pamiętajmy, że to Jego spojrzenie jest pełne troski i miłości. I jeżeli uda nam się choćby przez chwilę spojrzeć tym spojrzeniem, to nasz gniew rozpuszcza się w jednej chwili. Punkt trzeci. Nie karm się tym. Wielu z nas czuje się przygnębiona czy przytłoczona, gdy patrzymy na to, co się dzieje w Polsce, gdy obserwujemy internet i telewizję przez ostatnie dni. Stara dobra teologia podaje, że jeżeli to, czym się karmisz, to, co oglądasz, to, co widzisz, doprowadza cię do stanu rozpaczy, przygnębienia, takiego poczucia bezsensu i nie daje ci ani światła, ani krzty motywacji do działania, to ta rzecz pochodzi od złego. I ta rzecz macie rozmontować, uczynić bezradnym i zrezygnowanym. I dlatego należy wtedy przestać się tym karmić. Należy zerwać ze złem. Nie ma to nic wspólnego z tym, że zamykamy się w jakiejś bańce informacyjnej albo zamykamy oczy na rzeczywistość i udajemy, że jej nie ma. Nie, jak najbardziej powinniśmy wiedzieć, że w Polsce przetaczają się przez ostatnie dni protesty w wiadomej sprawie. Natomiast ślęczenie przed telewizorem, przed internetem, przeglądanie dyskusji, wczytywanie się w każde hasło, każdy komentarz tych protestów nie ma najmniejszego sensu i nie daje ci żadnego dobra. A wręcz przeciwnie, może wprowadzać cię w stan właśnie rezygnacji, znużenia, marazmu. Warto to w sobie rozeznać. Dodatkowo i w tej sprawie przychodzi z pomocą dzisiejszy psalm. Szczęśliwy człowiek, który w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Rozmyślaj zatem nad prawem pańskim dniem i nocą, a nie dniem i nocą. Siedź przed telewizorem i analizuj to, co się złego dzieje w Polsce. W telewizji prawa pańskiego, mam wrażenie, jest jak na lekarstwo. Więc jeżeli chcesz być szczęśliwy, to zajmij się po prostu kontemplowaniem słowa dniem i nocą. Punkt czwarty. Chyba coś ci się pomyliło. Bo jeżeli życie katolika tu na ziemi ma polegać na tym, że my tutaj chcemy osiągnąć jakiś stan szczęśliwości permanentnej, jakiegoś fajnego samopoczucia, ogólnego dobrobytu, to chyba coś jest nie tak. I od razu mówię, ja na przykład regularnie się na to łapię, szukając Nieskończenie jakiegoś stanu właśnie szczęścia i błogości. Pisze Tomasz à Kempis. Wielu ma Jezus tych, co kochają Jego Królestwo Niebieskie, ale mało takich, którzy dźwigaliby Jego krzyż. Wielu ma spragnionych Jego pocieszenia, lecz mało pragnących dzielić z Nim ból. Wielu znajdzie przyjaciół do stołu, ale mało do postu. Wszyscy chcą się z Nim cieszyć, mało pragnie do Niego i z Nim cierpieć. Wielu idzie za Jezusem do momentu łamania chleba, lecz niewielu aż do wychylenia kielicha męki. Wielu podziwia Jego cuda, mało postępuje za hańbą krzyża. Warto popatrzeć na ten krzyż, poadorować, pokontemplować i wszystkie przygnębienia i smutki znikają w jednej chwili. Na tym samym krzyżu, gdy Chrystus był lżony i poniżany, modlił się do Ojca tymi słowami: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I jest to moim zdaniem najlepsza pomoc na przyjęcie postawy duchowej względem tych osób, które niszczą i profanują świątynię. Bo oni naprawdę zdają się nie wiedzieć, co czynią. Oni naprawdę nie wiedzą, co dzieje się na ołtarzu, czym jest Eucharystia, czym jest przeistoczenie, kto jest na tym ołtarzu i dlaczego to wszystko wydarza się ponownie. Postawa prośby do Ojca o wybaczenie tym ludziom jest dla tych ludzi zbawienna i dla nas samych także bardzo wyzwalająca. Punkt piąty. Proces. Otóż nie da się nikogo szybko przekonać do zmiany poglądu na temat tak spraw fundamentalnych jak sprawa aborcji. Nasze poglądy z czegoś wynikają? Z doświadczeń, z przyjętego aksjomatu, z przyjętego systemu wartości i zmiana tego systemu wartości, proces nabywania tych doświadczeń, jak sama nazwa wskazuje, jest procesem, jest bardzo długim procesem. Jeżeli jedna osoba uważa, że wybór i wolność to są najwyższe wartości i nie ma nic ponad tym, a druga osoba uważa, że nie ma nic ponad wartością życia nienarodzonego, także nienarodzonego, to te dwie osoby nie przekonają się, nie porozumieją się, jedna druga osoba nie przejdzie na drugą stronę na podstawie jakiejś krótkiej rozmowy internetowej albo nawet kilkunastu rozmów internetowych. Stanięcie w prawdzie wobec powyższego, mam wrażenie, zasiewa pokój w sercu i sprawia, że gdy obserwujemy różne te emocjonalne uniesienia zarówno w internecie, jak i na ulicach, to rozumiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, że to de facto nic nie zmienia. Bo to po prostu tak nie działa. Nie zmienimy czyjegoś punktu widzenia emocjami, ale wieloletnim procesem. Dzisiejszy psalm. Szczęśliwy jest człowiek, który jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Wzrastanie drzewa to wieloletni proces. Drzewo rośnie powoli i nie zmieniają tego okoliczności. To znaczy mimo wichury, mimo wiatru, mimo zmieniających się jakichś okoliczności zewnętrznych, drzewo dalej rośnie. Nie zmienia miejsca swojego zasadzenia. Rośnie w takim samym tempie, bez względu na okoliczności i w właściwym czasie wydaje owoce.
I dlatego punkt szósty jest o owocach. Wczorajsze pierwsze czytanie wzywa do sedna tego, co chcę wam dzisiaj powiedzieć. I to będzie już puenta. Czytanie to wzywa do tego, aby w stosunku do przybysza, wdowy, sieroty, ubogiego czy pozbawionego płaszcza, a więc wszystkich ludzi, wzywa katolika do działania. Wzywa do wyszukiwania miejsc, ludzi, okoliczności, gdzie trzeba coś pomóc i zacząć tę pomoc nieść. Prawo w mojej ocenie, według mojego rozeznania było potrzebne. Jednak też kolejny truizm, prawo nie załatwia wszystkiego. Myślę, że wszystkie osoby, które walczyły o prawo do tej pory, teraz całą swoją energię powinny przenieść na działanie. I zamiast oglądania protestów, zamiast ślęczenia przed telewizorem, zamiast władowania swojej energii albo zamiast triumfalizmu, zaczęli po prostu działać. Teraz powinniśmy w ramach swoich możliwości i swoich kompetencji pracować nad tym, aby poprawić los osób niepełnosprawnych, instytucji, które zajmują się opieką nad osobami niepełnosprawnymi, pomóc osobom, które wychowują niepełnosprawne osoby. Tu zwracam się do wszystkich osób, które mają doświadczenie w tych dziedzinach. Pracują w domach opieki, wychowują niepełnosprawne osoby, same może są niepełnosprawne, wiedzą, jak trzeba pomóc, wiedzą, co trzeba zrobić, wiedzą, gdzie pomoc jest potrzebna, jakiego rodzaju ta pomoc jest potrzebna. Gdzie są braki, gdzie są możliwości do działania. Musimy w tę sprawę zaangażować się mądrze, a nie na spontana, albo na, nie wiem, dawając jakieś ochłapy i, nie wiem, oczyszczając swoje sumienie. Dlatego będę wdzięczny za wiadomości i opinie od osób, które mają po prostu tutaj jakieś doświadczenie i wiedzę. Pytanie, czy problem leży tylko w prawie, czy mamy wpływać na rządzących, czy potrzebujemy środków materialnych, zwiększenia zasiłków, czy być może inna, jakaś bardziej przyziemna, codzienna pomoc. Adres mailowy jest w opisie pod filmem. Będę wczytywał się wszystkie wasze opinie i myślę, że coś możemy zdziałać razem. Pewnie wielu z was powie, że jestem naiwny. Trudno. Ale wydaje mi się, że to właśnie to, ta gotowość do niesienia pomocy może być rzeczą, która połączy choćby niektóre osoby z tych obu stron barykady. Wiem, że wielu z was pomaga od lat. Wiem, że wielu z was jest gotowych, by zacząć pomagać. Więc wydaje mi się, że może to jest dobry czas, dobry moment, żeby ta energia, która jest ewidentnie bardzo mocna, bardzo duża po obu stronach, została przemieniona w działanie na rzecz właśnie osób niepełnosprawnych. Jeżeli dla kogoś to jest populizm, trudno. Mi się wydaje, że to jest po prostu zdrowy rozsądek. I na koniec, w tych niespokojnych czasach mam prośbę. Bądźcie spokojni. Psalm pierwszy, po raz ostatni dzisiaj. Albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Pamiętając jednocześnie, że to nie jest tak, że my jesteśmy tymi sprawiedliwymi, A tamci to są ci występni. Ich droga zaginie. Pamiętajmy, że granica grzechu nie przechodzi na polu my, oni, albo ja i tamten zły, gorszy człowiek. Ta granica jest w każdym z nas. Każdy z nas ma w sobie naturę skłonną do grzechu i ma to boskie podobieństwo. I tylko ta druga droga jest Panu Bogu miła. A którą drogę wybierzemy, to zależy tylko od nas. Trzymajcie się. Cześć.